Dzień dobry, witam was moi kochani bardzo serdecznie, ja jestem k. wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj vlog o tematyce, której nie planowałem dotąd w moich vlogach poruszać, mianowicie pogadamy sobie dzisiaj o płycie. O płycie, która na tyle skrada moje serce, że postanowiłem po prostu nagrać o niej vloga, coś o niej opowiadać, wyrazić opinię, polecić itd., itd. A mowa, moi drodzy, o najnowszej płycie Artura Rojka, czyli Kundel, to jest okładka, tak ona wygląda z tyłu. Dlaczego ona tak bardzo mi się spodobała? Ponieważ większość utworów na tej płycie, nie, może inaczej. W większości utworów na tej płycie ja odnajduję cząsteczkę siebie. Choć muszę się bez bicia przyznać, że nie odsłuchałem jeszcze 100% tej płyty. Tu jest dokładnie 10 utworków. Pierwszy jest zatytułowany intro, drugi outro, znaczy ostatni outro, pierwszy intro, ostatni outro i te utwory słów nie posiadają, są one gdzieś tam samą melodyjką. Natomiast pozostałe już oczywiście słowa posiadają. I osłuchałem większość z tych 10 i muszę powiedzieć, że ta płyta nie dosyć, że utwory są, bardzo mi się podobają ogólnie, to jeszcze odnajduję w nich cząsteczkę siebie. Pamiętam, że gdzieś tam tata mi właśnie też to gdzieś tam pokazywał, że właśnie dlatego gdzieś tam artyści są bardzo bardziej lubiani właśnie jak się ludzie utożsamiają z tymi ich pioseneczkami i gdzieś tam to też punktuje. I tutaj faktycznie tak jest z tą płytą, że większość tych utworków, które tutaj pan Artur nam przedstawia, jest tutaj naprawdę takich, że ja odnajduję cząsteczkę siebie, swojego świata i swoich problemów, z którymi gdzieś tam zmagam się na co dzień. Także tym bardziej gdzieś tam ta płyta do mnie trafiła i kupiła mnie jako swojego odbiorcę. Ale muszę wam powiedzieć, że ja rzadko kupuję płyty, ponieważ większość utworków, które gdzieś tam lubię słuchać, ja po prostu sobie gdzieś na YouTubie wyszukuję. Tym bardziej, że ja w zasadzie tutaj oprócz pana Rojka w zasadzie nie mam takiego artysty, którego gdzieś tam bym bardzo jakoś lubił. Po prostu ja jestem takim bardziej fanem konkretnego utworu niż artysty. I po prostu mówię, mi się bardziej podobają konkretne utwory niż artyści. Ale gdzieś tam kilku takich mam, które gdzieś tam lubię troszeczkę bardziej, jestem skłonny kupić płytę. Też mówiąc, kupna tej płyty nie planowałem, to mi taki tata PZ niespodziankę zrobił. Kiedyś coś tam mówi do mnie, no to chodź, pojedziemy do paczkomatu. No ja mówię, no dobra, no. Tylko nie wiedziałem, co tam kupuję, no bo w zasadzie to się tak złożyło, że on miał wcześniej też coś z paczkomatu, tylko ja o tym wiedziałem akurat, bo mi dokładnie powiedział, co to będzie, tu mi nie mówił. No i w końcu tą paczkę otwiera i daje mi płytę i mówi, masz, nie? Ja mówię, o, dziękuję bardzo.
I płyty tutaj nie ma, ona jest u mnie w napędzie komputera, gdzieś tam w wolnej chwili sobie słucham. I naprawdę nie spodziewałem się, że tak mnie to skradnie. Naprawdę przez pierwszy dzień słuchałem po prostu nałogowo, uzależniłem się. I już mogę powiedzieć, naprawdę polecam płytę. Naprawdę też wiem, że nie tylko ja tam odnalazłem troszeczkę siebie, wiem, że gdzieś tam w komentarzach, bo oczywiście utworki z tej płyty są też na YouTubie. Pisali właśnie, że też tam fajnie, ktoś mi taki utknął mi taki komentarz w pamięci, że ktoś napisał, no spoko, jesteś człowiek, Artur, fajnie myślę, że nie jesteś tam idiotą i ktoś myśli tak samo jak ty. Znaczy nie padło słowo idiota akurat, tylko takie jakieś inne określenie w podobnym takim znaczeniu, ale gdzieś tam mi ten komentarz zapadł w pamięć i oczywiście się pod tymi słowami podpisuję. Jeśli chodzi o cenę płyty, to w zasadzie widziałem za 33 zł z groszami, a wiem, że na stronie Empiku jest 40 zł bez jednego grosza, także gdzieś tam nie jest to jakiś duży wydatek. Wpisajcie sobie Kundel albo ewentualnie Kundel Rojek i gdzieś tam powinno wam wyskoczyć, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Naprawdę polecam, bo płyta jest w moim mniemaniu bardzo, bardzo piękna. Cóż, moi drodzy, to było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Jeśli tak, to zapraszam do komentarzy, do dawania łapek w górę, do wchodzenia na forum, do Discorda. Wszystkie linki są w opisie. Zapraszam też do dobrowolnego wsparcia. Link również jest w opisie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. I cóż, dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.